Witamy serdecznie w trzecim już odcinku naszych spotkań. Jest z nami tradycyjnie już Trep.
A po drugiej stronie Chochoł. Witam serdecznie.
Cześć, witaj. O czym dzisiaj sobie porozmawiamy?
Porozmawiamy sobie dzisiaj o Darwinach, ponieważ ten temat bardzo, ale to bardzo mnie interesuje. Ostatnio pamiętam, miałeś się do nich odezwać. Czy był jakiś odzew z ich strony?
Tak, powiem ci, napisałem do nich, a oni odpisali do mnie, z czego się cieszę, jednak sprawa tak naprawdę jest lakoniczna i myślę, że w pełni rozumiem ich stanowisko. Pozwolę sobie zacytować fragment. Cześć, sprawa została wyjaśniona i zamknięta i jako taka nie jest tematem na wywiad. Nie mamy wpływu na plotki, ani też nie możemy za nie odpowiadać. Pozdrawiamy.
Czyli tak naprawdę chłopaki zamknęli temat i jakiekolwiek spory, niespory były, no zakończyli to w ten sposób. Szanuję.
Chyba dogadali się jak dorośli ludzie.
A to wcale nie jest takie oczywiste w naszym dzisiejszym świecie.
No, zgadza się, ale dość już tego przynudzania. Przejdźmy teraz do tematu naszego odcinka. Powiedz mi, jak on pięknie brzmi.
Tematem odcinka jest seks, głód, krzywdzenie zwierząt.
Czyli tematy tabu na sesjach RPG. Dobra, to spróbujmy to ugryźć. Powiedz mi, Trepie, czy twoi gracze są gotowi na seks?
Myślę, że ze mną nie i ja z nimi także nie. Ale odpowiadając już poważnie, nie, to są ewidentnie tematy tabu, ewentualnie tematy romantyczne, może troszeczkę erotyki, natomiast nigdy seksu jako tako w sesjach nie prowadziłem. Było to przegadywane z nimi i może niewiele się zgodziło, natomiast znaczna większość mówiła mi, że jednak tego tematu by chcieli nie poruszać.
Czyli zarówno jako mistrz gry i zarówno jako gracz nie miałeś okazji doświadczyć scen seksu stricte, zgadza się?
Jako gracz zdarzało mi się, osobiście nie miałem z tym problemu, ale szanuję wybór moich graczy i współgraczy, że nie w każdym zestawie, nie każdej ekipie ten temat byłby mile widziany.
No właśnie, właśnie, bo narosło wobec tego wiele systemów zabezpieczeń, nazwałbym to w ten sposób, aby uchronić potencjalnego gracza przed treścią, która mogłaby powodować u niego wszelakie negatywne, złe odczucia, jeśli mogę tak to sobie wszystko uprościć.
Jakież to systemy?
Ostatnio na grupie facebookowej Panie i Panowie Zagrajmy w RPG zobaczyłem, że pojawił się temat ankiety lub też zgody na trudne tematy w trakcie sesji RPG. Rzuciłem na to okiem i szczerze powiedziawszy złapałem się za głowę. Powiedz mi, czy dla ciebie jest to użyteczne?
Na pewno poruszamy na sesjach, czy to prowadzę, czy biorę w nich udział, taką rozmowę, w której ustalamy, czy jakieś tematy mogą być poruszone, tudzież nie mogą, albo wychodzi to też w trakcie sesji. Odbywa się to na zasadzie słowa bezpieczeństwa, gdy ono pada, sesja jest przerywana, gracze wychodzą z roli i osoba, która to powiedziała, mówi, w czym rzecz. Rzuciłem okiem na tę ankietę. Kilka z tych tematów jest mi bliska, natomiast znaczna większość mnie troszeczkę zaskakuje. Byłbym skory je omówić tutaj na antenie.
No jasne, że mnie tutaj dziwi na przykład, że ktoś może mieć kłopot z poważną pogodą, na przykład tornado, huragan.
Myślę, że to by dotyczyło jakichś osobistych tragedii, a co człowiek to różne. Wiesz, co mam na myśli, Chochole, może ktoś ma nieprzyjemne wspomnienie i nie chciałby tego po prostu poruszać, bo zbyt bardzo tą osobą trzęsie.
No dobra, chociaż musisz przyznać, że to dosyć egzotyczne zjawisko, aby na sesji RPG znalazła się osoba, która przeżyła katastrofę w postaci przejścia tornado i akurat na sesji jest omawiany wątek kataklizmu, kiedy postacie uciekają przed tornadem.
Prawda, jest to egzotyczne, natomiast nie można tego wykluczyć, bo co człowiek to historia. Wątpię, żeby gdzieś można było na dzień dobry usłyszeć przed sesjami, słuchaj, no nie mów o trzęsieniach ziemi, bo miałem osobistą tragedię, ale wiadomo, jakaś szansa istnieje, że podczas sesji niestety w coś się trafi.
No właśnie, pytanie, czy taka ankieta, takie listy są w stanie przewidzieć wszystkie możliwe potencjalne opcje, aby tak na pewno się zabezpieczyć przed wszelkimi takimi dotkliwymi doznaniami. Jak sądzisz?
Uważam, że nie. Za dużo, za dużo rzeczy mogłoby się wydarzyć, żeby móc to wszystko spisać na papier, a jeżeli już spisać, to wątpię, żeby ktokolwiek by się znalazł, żeby <laughs> najzwyczajniej w świecie to opracować i przedstawić w formie słupków, wykresów czy innych możliwych do przeanalizowania danych.
No więc właśnie, czy nie możemy się po prostu ograniczyć do prostej rozmowy? Słuchajcie, dzisiaj gramy sesję, tak rzucając spoilery, nie wiem, będzie scena tortur, będzie scena pościgu strzelaniny. Czy ktoś ma z czymś kłopot?
Na pewno ze spoilerami, bo poruszając już taki temat, rozumiem, jest to grzeczne, ale jednak ukazuje troszeczkę za dużo. To tak jakbyś wiedział w połowie książki, co się wydarzy i pierwszą połowę czytasz na zasadzie, dobra, kiedy to będzie, a dopiero po tym, jak to się wydarzy, nie wiesz, co jest dalej i zaczynasz odkrywać.
No więc właśnie, pytanie teraz, czy jesteśmy w stanie wyciągnąć te wszystkie informacje poprzez taką rozmowę. Bo myślę, że przede wszystkim to możemy podzielić na dwie rzeczy. To nam to, co męczy tak naprawdę gracza. Czyli to, co jest nam skłonny powiedzieć i to, czego nie jest nam skłonny powiedzieć. Ja wiadomo, jeśli ktoś ma kłopot z pająkami albo innymi wężami, to powie ci to wprost. Natomiast jeśli chodzi o jakieś osobiste problemy, doznania, no to nie wierzę, żeby taki człowiek był skłonny ci to powiedzieć prosto w oczy, jeśli cię nie zna, lub też na forum po prostu pomiędzy innymi graczami.
Zgadza się. To też powiedziałem na początku, że przynajmniej w moim doświadczeniu takie słowo bezpieczeństwa ustalane przed sesją jest takim dobrym rozwiązaniem. Nic nie odkrywasz, natomiast jeśli już coś zaistnieje, ktokolwiek jej nie powie, może sobie zażyczyć, że chce pójść na stronę z mistrzem gry, albo po prostu oznajmić, że ten temat powinniśmy pominąć. I wiadomo, historia powinna się potoczyć z odpowiednią cenzurą.
Znam tę technikę, powiem ci, jak długo gram i prowadzę. Nigdy nie wiedziałem, żeby ktoś tak naprawdę to zastosował, tego użył, czy się do tego odniósł. Ty miałeś okazję?
Kilka razy zdarzyło się, zawsze się to kończyło, nazwijmy to polubownie, nie było jakichś zgrzytów, natomiast bardzo popieram tego typu zabiegi, po prostu oszczędza to jakieś przykrości, czy najzwyczajniej w świecie po sesji można było usłyszeć dziękuję, z tobą nie chcę więcej grać i taka osoba się może zamknąć i nie powiedzieć, nie podać nawet przyczyny, prawda?
Mhm. Tyle, że wymaga to mimo wszystko tej odwagi od tej osoby, żeby mogła przerwać grę, przerwać scenę, przerwać fabułę, nawet jeśli cała reszta doskonale się bawi, żeby zadbać o swój własny komfort psychiczny. I teraz pojawia się zastrzeżenie, czy każdy byłby do tego skłonny, bo jeśli to ktoś ma po prostu jakiś problem psychiczny, przepraszam, że ujmuję to w takie słowa, no to wątpię, żeby powiedział tak odgrywając tę scenę, stop, nie, nie gadamy o tym. Że wymaga to, wiesz o czym mówię.
Wiem, co masz na myśli. Zgadzam się, może poczuć się taka osoba po prostu przytłoczona ilością dobrze grających, czy dobrze bawiących się graczy, tak? Gdzie sama przeżywa katusze. Natomiast no chyba od tego jesteśmy i od tego są dorośli ludzie, żeby sobie jednak coś oznajmić przed sesją, coś ustalić. No, miejmy jakieś zasady, miejmy jakieś wyczucie.
Wiem, że swego czasu był, może nie gówno burza, to za dużo powiedziane, ale pewna rozterka. Mianowicie na jakiejś amerykańskiej scenie RPGowej była sesja online i dotyczyło to chyba jakiegoś nadużycia seksualnego, gdzie jeden z NPC-ów, zdaje się, realizował swoje niecne plany wobec jednej z postaci graczy. I postać była prowadzona przez jakąś dziewczynę, która była ewidentnie nie czuła się z tym komfortowo, jednak w żaden sposób tego nie okazała słowami, nie przerwała sceny i wiem, że mimo wszystko nie potoczyło się między nimi za najlepiej. No i po sesji, wiadomo, były żale, były pretensje.
Ja zadam tylko pytanie, czy ta osoba występowała dalej w tych sesjach?
Szczerze powiedziawszy, nie śledziłem dalej tych losów, ale wiem, że jest po prostu taki problem, że po pierwsze ktoś nie ma dość odwagi, a po drugie stoi przed faktem, że oho, czy ja komuś właśnie zepsuję doskonałą scenę i zabawę.
Prawda. Można utknąć pomiędzy tym, że inni się dobrze bawią, widać, że wysłuchują, a samemu po prostu zamknąć się w sobie i myśleć, że to może jakoś przetrwać. A jednak jestem tego zdania, żeby nawet takie osoby skromne, przytłamszone, tego typu scenariusz, mówię to trochę tak można powiedzieć przez taki żal ściskający gardło, bo nie chciałbym być świadkiem takich scen. Właśnie od tego byłoby to słowo bezpieczeństwa. Natomiast jeżeli już by do czegoś takiego doszło, no jesteśmy ludźmi, po prostu wychodzimy z tego świata, wychodzimy z roli, ktoś czuje się bardzo niekomfortowo No miejmy trochę empatii i trochę wyczucia, jeżeli widzimy, że ktoś się niedobrze czuje z tym, co się dzieje, przerwijmy, tak? Chodzi o zabawę.
Doskonale jest, jeśli można porozmawiać z każdym graczem na forum i z każdym graczem z osobna i wyjaśnić to sobie, ale no cóż, to działa wtedy, jeśli mistrz gry i gracze znają się między sobą i mogą sobie powiedzieć o swoich własnych tajemnicach, sekretach i wtedy wiadomo, że wszystko, na co się zgadzają gracze i drużyna, jest tak naprawdę dobre i przegadane. Tak nie zawsze możemy o to zadbać.
Tutaj się troszkę nie zgodzę, bo nawet osoby, które są sobie nieznane i po prostu zaczynają tworzyć tą drużynę, tak? Zawsze takim dobrym narzędziem ku temu, żeby poznać się trochę lepiej bez naciskania i bez pytania o te właśnie tajemnice i sekrety, była najzwyklejsza rozmowa po sesji. Wiadomo, pierwszą pilotażową sesję nie poprowadzisz w tematyce, powiedzmy, seksu, rasizmu, jakichś, nie wiem, obrzydliwych pająków czy gałek ocznych. Tego jest cała masa tych fobii, żeby ich po prostu nie poruszać. Oczywiście istnieje szansa, że w to się trafi w jakikolwiek sposób, ale nie to powinno stanowić fabułę i nie można by się nad tym rozwodzić za bardzo. Taka pogadanka po sesji pozwoli lepiej poznać osobę, bądź delikatnie wyciągnąć na wierzch tematy, które nie powinny paść, zadając proste pytanie, co się podobało, co się nie podobało. Nie uważasz?
Zgadza się, tylko nadal mówimy już o wydarzeniach post factum, że jeśli już zdążyło do czegoś dojść, no to zdążyło po prostu już do tego dojść tak naprawdę. Więc no jest taki sposób, żeby zaznaczyć mniej więcej grunty i tematy, które chcemy poruszyć, no i zapytać, jak gracze się poszczególnie z danymi tematami czują. Chociaż ja powiem ci, kiedy wprowadzam, nazwijmy to jakieś cięższe, trudniejsze tematy, no to prowadzę taką, tak to sobie nazwałem, podwójną weryfikację.
Na czym to polega?
Zadaję mu wtedy pytanie, czy wolisz odegrać tę scenę z tym NPC-em, czy wolisz iść eksplorować coś tam? Nie pytam, czy chcesz zagrać tę scenę, bo to równie dobrze mogło zabrzmieć, czy ty chcesz się z nami bawić? Wiesz, o co chodzi. Jeśli gracz stoi przed wyborem, nie wiem, molestowania i odpowiedź jest nie, no to to jest taka, wiesz, szorstka decyzja i mistrz gry, no muszę myśleć nad czymś nowym. Więc jeśli ty przygotowujesz jakąś scenę, przynajmniej ja tak robię, przygotowuję scenę dla jednego z graczy, no to od razu myślę nad jakąś alternatywą, żeby nikt nie czuł się do niczego przymuszony. Zaznaczam delikatnie grunt i pytam, czy chcesz iść w tę stronę, czy iść w tę stronę. I w tym momencie cholernie ważne jest, no myślę, że mistrz gry powinien wykształcić lub posiadać coś na wzór tak zwanej inteligencji emocjonalnej. Umieć rozpoznawać emocje ludzi, że kiedy zadajesz takie pytania, no to na podstawie samej odpowiedzi, rzecz jasna, ale tego, jak ta odpowiedź jest sformułowana, jak też wygląda gracz w tym momencie, to znaczy, czy jest nachylony nad stołem, czy jest wciśnięty w krzesło, czy ręce są skrzyżowane na piersi, czy oczy są zainteresowane, czy błądzą, czy są puste. Już daje informacje tak naprawdę i wszelkie odpowiedzi, czy ta scena powinna tak naprawdę wejść.
A kiedy już widzę, że chcę iść w tę stronę, okej, robię drugi stopień weryfikacji. To znaczy pytam, czy chcesz scenę ogólnie omówić, czy chcesz ją zagrać szczegółowo? Bo nawet jeśli ktoś powie, o powiedzmy, nie wiem, scena seksu czy coś, super, no to nadal nie bałbym się wejść w jakieś takie bardzo namiętne szczegóły. Dlatego zawsze pytam, ogólnie czy szczegółowo. Na przykład się okazuje, no dobra, wpadamy w jakieś uściski, pocałunki, drzwi się zamykają, w tym momencie słychać skrzypienie łóżka, koniec. I zauważyłem, że to jest cholernie satysfakcjonujące dla graczy, jeśli mogą całość zawrzeć w dosłownie kilku słowach. To znaczy, z jednej strony jest taka, zauważyłem taka poniekąd satysfakcja, że udało się dotknąć takich trudnych tematów, a mimo wszystko nie zrobiło się z tego jakieś porno opowiadanie. No, taki jest mój patent.
To ja mam do tego patentu dwa pytania, bo wyszliśmy z poziomu napaści seksualnej, więc chciałbym usłyszeć, jak w takich sytuacjach gracz wybrnie, jakie na przykład przykładowe pytania zadajesz, jak wprowadzasz pierwszy stopień, drugi stopień, a drugi, okej, to dotyczy osoby, której scena dotyczy bezpośrednio, a co z pozostałymi? Jak ich weryfikujesz?
Odpowiadając na twoje pytanie, myślę, że dobrze będzie to zilustrować w postaci, nazwijmy to mini-sesji. Będziesz moim graczem, ja będę twoim mistrzem gry. Odpowiada ci to?
W porządku, zróbmy tak.
Mhm. Kim jest twoja postać?
Zastanówmy się, jaki świat wziąć jeszcze pod uwagę, ale niech to będzie mężczyzna. A co?
Okej.
W świecie, no może dość współczesnym, może XVIII-wieczna Anglia.
Współczesna XVIII-wieczna Anglia.
Dość współczesna.
Okej, proszę cię bardzo. A czego się obawiasz? Napaści seksualnej?
No i skoro jesteśmy w tym temacie, powiedzmy, że tak. I dorzućmy, żeby była pikanteria, że jest to postać z przeszłości, z przeszłością taką, gdzie tego tematu w świecie gry nigdy by nie poruszyła. Ma z tym problem.
Okej, dobra, spróbujmy.
Dajmy jeszcze do tego scenę, że to będzie noc, zrobi się klimat i po prostu wracam z jednej z imprez, na której nie bawiłem się zbyt dobrze, bo ludzie byli zbyt swobodni.
Dobra. Idziesz ulicą. Ciemnej, zapchlonej, brudnej ulicy. Pod twoimi stopami błoto, twoja stopa zatapia się w tym. Czujesz wilgoć, jak sięga twoich skarpetek. Masz beznadziejny humor. W pewnym momencie zauważasz, że za twoimi plecami idzie postać, ale nie idzie prostym krokiem jak ty. Lekko się zatacza. Chyba jest pijana. Hej no! Wyciąga rękę w twoim kierunku. Palce ma rozcapierzone. Zaczynasz być pełen obawień. Przypadkiem nie ma równie swobodnych Pomysłów, co twoi znajomi, których właśnie opuściłeś. Możesz spróbować się skonfrontować z nim, a możesz po prostu stamtąd odejść, przyspieszyć krok. Pijany cię nie dogoni.
Zdecydowanie przyspieszam kroku. Obawiam się, że ktoś po prostu ze znajomych podążył za mną i chce mi wyciąć głupi dowcip, ale to ja się tego boję. Nie chcę w tym brać udziału. Nie po to stamtąd wychodziłem.
Oddalasz się czym prędzej. Skręcasz w lewo, prawo. Zapamiętasz przede wszystkim tę okolicę, tę uliczkę. Wiesz, jakiego miejsca obawiać. Jesteś silny, jesteś sprytny. Nie dasz się oszukać. Po chwili stajesz w zatłoczonej, jasnej ulicy. Jest tutaj tłocznie, ale bezpiecznie.
Udaję się w jednym z kierunków w stronę ludzi, aby w tym ścisku chociaż poczuć odrobinę anonimowości, ale także bezpieczeństwa. No przecież nic się tu nie stanie, tak?
No i voilà. Stanęliśmy przed, powiedzmy, niebezpieczną sceną i wyszliśmy z niej. Bez jakiegoś, myślę, chamskiego nacierania i przyciskania się do muru. Jak się czujesz?
Jako gracz czuję się w porządku, bo ciągle będąc w roli miałem swobodę działania. Czyli nawet gdybym faktycznie miał z tym duży problem, nie stworzyłeś sytuacji, w której samo doprowadzenie do konfrontacji było z góry narzucone. Miałem swobodę wyboru i gdybym miał z tym problem, na pewno byłem ci wdzięczny za to, że mogłem stamtąd po prostu uciec. I to stało się płynnie.
Mhm. Równocześnie starałem się też samym opisem poniekąd dodać ci animuszu, żebyś nie czuł się jak zaszczuty lis, który uciekł w ostatnim momencie, bo to powiedzmy do niczego złego nie doszło, ale taki bardzo cierpki smak na języku pozostawia. Poczułeś to?
Tak, troszeczkę byłem zaniepokojony, ale poza tym nic.
Dobra, a teraz spróbujmy zagrać coś dokładnie odwrotnego. To znaczy jesteś skory odegrać jakąś scenę związaną z seksualnością.
Dobrze, narzuć jakąś rolę. Spróbuję się wczuć.
Mhm. Pójdźmy w takie klimaty w stylu na sesji jest jedna dziewczyna i wszyscy gracze się do niej zalecają. Klasyka, co nie?
Powiedzmy.
Jesteś sobie kobietą, która gra postać kobiety. Niech będzie coś takiego, tak? <laughs> Podwójny roleplay. Wcielasz się w kobietę, która wciela się w kobietę.
Jest to wyzwanie, nie powiem. Pozwól, że nie będę głosu zmieniać, ale postaram się zmienić nastawienie. Z góry przepraszam wszystkie kobiety, jeżeli będę odgrywał coś bardzo sztampowo.
Mhm. Okej, zgódź się na moje pierwsze pytanie, to znaczy, czy wolisz to lub to? Czy chcesz iść w tę stronę seksualności?
Okej, spróbujmy.
Spróbujmy, a następnie sam spróbuj, zgodnie z tym moim systemem podwójnej weryfikacji, sam się odnieść, czy chcesz odegrać tę scenę ogólnie, czy szczegółowo, żebyśmy mogli zobaczyć, jak to działa w praktyce.
Dobrze, zaczynaj.
Akcja niech się dzieje we współczesności dowolne miasto amerykańskie. Jak masz na imię?
Anna.
A więc, droga Anno, siedzisz w swoim pustym mieszkaniu.
Trudno znaleźć dobrych kumpli tego wieczoru. A może po prostu chciała się napić wina. Okryć się szlafrokiem, wyciągnąć nogi na stole, posłuchać dobrej muzyki. Posiedzieć nieuczesana, nieumalowana i mimo wszystko czuć się dobrze. Ale ta błoga cisza zostaje nagle przerwana. Słyszysz stukanie do drzwi wejściowych. Idąc do drzwi, aby zajrzeć przez Judasza, te nieśmiało się uchylają. Słyszysz kolejne pukanie. Anna, jesteś tam? Wszystko w porządku?
Wiesz co, odskakuję odruchowo. Tak, tak, w porządku. Zasłaniam się, zawiam się bokiem. Rozpoznaję tą osobę? Czy głos znajomy jest mi? Cokolwiek?
Po chwili w futrynie pojawia się ruda czupryna. Rozpoznajesz, jest to Jake, twój kolega z pracy. Anna, słuchaj, Jessica do mnie dzwoniła, że podobno miałaś jakiś wypadek samochodowy czy coś i twój telefon zupełnie nie odpowiada. Bałem się, że coś ci się stało.
Wiesz co, dziękuję ci, że wpadłeś, bo w sumie faktycznie no, trochę przeżywam, siedzę sama. Nawet nie pomyślałem, że mogłoby mi się przydać towarzystwo, a tak skoro już jesteś, to chodź do środka.
Dzięki, dzięki. O, przepraszam, widzę, że chyba właśnie brałaś kąpiel. Przepraszam, jeśli wpadam zupełnie nie w moment, mogę zaczekać na zewnątrz, jeśli chcesz.
Nie, nie, zapraszam, wejdź do środka, ja po prostu zaraz pójdę i przebiorę się. Chcesz jakieś kawy, herbaty?
Wody, jeśli mógłbym, szklaneczkę wody.
To czekaj, to zaraz ci podam szklankę i zaraz do ciebie przyjdę.
On w tym momencie staje przed wielkim oknem, które jest w twoim salonie. Podziwia widok na miasto. Zresztą 18. piętro robi swoje. No, no, no. Widoki jak z tapety jakiegoś Windowsa tu masz.
Widoki są trochę ładniejsze niż tapet Windowsa. Podaję mu tą szklankę, którą właśnie nalałem.
Dzięki, Anna, i sorry za to najście, ale dobrze ci widzieć.
Ciebie, Jake, także dobrze widzieć, chociaż nieproszony, to dobrze, że jesteś.
Chcesz o czymś pogadać? Przechodzi i siada na kanapie.
O tym wypadku, skoro już go poruszyłeś, oni teraz wszyscy tam imprezują, miałem brać w tym udział, ale jakoś nie mogłam się zebrać, jakoś nie potrafię tam pójść, więc siedzę, piję wino sama i tak rozmyślam na ten temat, czy mi wypłacą to odszkodowanie, bo to w sumie nie z mojej winy było i w ogóle taka trochę roztrzęsiona jestem.
Pytanie mam teraz do ciebie jako gracza. Czy chcesz opowiedzieć mu o wszystkim ze szczegółami, usiąść blisko niego, czy wolisz po prostu przejść do innego tematu, zachować bezpieczny dystans?
Nie, jest to mój kolega z pracy, w sumie nawet dobrze się znamy i mogę mu to o tym wszystkim opowiedzieć, skoro zaczęłam. Tak mogę przysiąść się do niego, opowiedzieć to wszystko ze szczegółami i w sumie jakieś pocieszenie liczę.
On wysłuchuje, spija tak naprawdę każde słowo i widzi, że te jego świrujące zielone oczy mają w sobie bądź co bądź troskę, zainteresowanie, a nawet po prostu dobroć. Jego oczy cieszą się, kiedy opowiada, że jak wyszłaś ze stłuczonego auta, Okładając torebką jeszcze kierowcę, który w ciebie przegrzał. Widzisz, że wręcz ma ochotę podejść i cię wyściskać. Zaciska rękę, krępuje się trochę.
Jeżeli mogę w tej sytuacji coś zrobić, to jakby jakieś przytulenie byłoby bardzo na miejscu.
Chcesz go przytulić po prostu?
Jakby jeżeli on wykaże chęć takiego przytulenia mnie, kiedy o tym wszystkim opowiadam, to na to mu pozwolę.
On daje ci z pewnością takie sygnały, jakoby chciał, ale jest tym wszystkim dżentelmenem. Nie stara się tego na tobie wymuszać.
Trochę liczyłam na to, że może bardziej się ośmieli, może po prostu myślałem o tym, że tego potrzebowałam, ale jeżeli to tak wygląda, to po prostu kończę historię.
On podnosi powoli głowę w górę, patrzy ci głęboko w oczy, tak nieśmiało, niemalże jąkając się. Pyta: Anna, ja wiem, że głupio zabrzmi, ale cieszę się, że nic ci się nie stało i sorry, jeśli to zabrzmi jakoś dziwacznie, ale cię po prostu przytulić?
Tak, Jake, możesz.
Dzięki. Uśmiecha się i wyciąga ręce, aby objąć cię w talii i przycisnąć do siebie.
Pozwalam, obejmuję go za szyję.
On, obejmując cię, zaczyna cię lekko głaskać po plecach. Przesuwa je między łopatkami do środka pleców z powrotem. Momentami masz wrażenie, jakby bawił się lokami twoich włosów. Jest mu bardzo dobrze. To nie była tylko kwestia pocieszenia ciebie, ale ten człowiek chyba od dawno do nikogo się nie przytulił. Mam pytanie, czy chcesz zagrać tę scenę bardziej ogólnie, czy wchodzimy w szczegóły?
Wolałbym to zagrać bardziej ogólnie. Przyspieszmy.
Mhm. Spędzacie wieczór w takim razie, tulając się do siebie, głaszcząc się delikatnie, patrząc sobie w oczy. Nie dochodzi do żadnego pocałunku. Po prostu, gdy przytulasz głowę do jego ramienia, on cię obejmuje swoją ręką. Jest was dobrze, ale oboje na tyle już próbowaliście, zraniliście, że wiecie, że nie ma co szarżować. Przynajmniej na pierwszej randce. Czy coś byś dodał? Czy chcesz coś zagrać jako postać?
W sumie takie zwieńczenie tej historii, taki opis zamykający scenę jest dla mnie satysfakcjonujący. Chciałem się wycofać z tego, co być może mogło zajść i zrobiłeś to na tyle dobrze, że zastanawiałem się, czy w jakikolwiek sposób poczuję tutaj dyskomfort, ale i opis był krótki, aczkolwiek pełen. Jakby w punkt, starczy tyle.
Mhm. No i dobra, to teraz możesz podsumować te moje metody weryfikacyjne. No wiadomo, nie zawsze to tak cudownie, pięknie, różowo uda się zaimprowizować, tak jak teraz nam się udało, ale co sądzisz o takim podejściu?
Podsumowując ciebie w tym, jak to poprowadziłeś, podobało mi się to, że głosem, intonacją jakby sugerowałeś, co się tam dzieje. Nie musiałeś tego mówić wprost. Po kilku pierwszych słowach wiedziałem, po co Jake przyszedł i o co się tutaj rozchodzi, w którą stronę to może zmierzać. Byłem ciekaw, co się będzie działo po tym, jak zaproszę do środka. Jakby jeszcze mógłbym sobie pozwolić na taki dość komfortowy tryb prowadzenia tej sceny. Natomiast kiedy już doszło do tego przytulenia i już w głowie miałem taką obawę, że to już będzie zmierzało tylko i wyłącznie w jednym kierunku, jakby nie mogę sobie tutaj dopowiedzieć do tego kontekstu nic innego, to jakby ten twój drugi etap, mam wrażenie, pozwolił mi się z tego wycofać i zakończyć całkiem, całkiem przyjemnie tą scenę.
Więc tak prezentuje się mój sposób, tylko że ten sposób działa pod warunkiem, że gracza trochę znasz i możesz tak naprawdę na niego patrzeć. Jeśli chodzi o sceny grane przez internet, przez Discorda, byłbym cholernie ostrożny, ponieważ strasznie trudno wyczuć człowieka, jeśli jedyne co posiadasz to jego głos, a głos to kilka procent z tego, jak nawiązujemy relacje.
Tak, no ciężko jest wczuć się do końca w to, co może przeżywać osoba po drugiej stronie ekranu, kiedy tej osoby nie widzisz. Masz tylko do dyspozycji głos i trochę pewności siebie i może informacji o tej osobie. Aczkolwiek poprowadziłeś to na tyle dobrze, że nie straciło to na płynności, a tak jak mówiłem, ciągle zostawiłeś mi wybór. Dalej tą scenę mogłem poniekąd współtworzyć i nazwałbym to taką nicią bezpieczeństwa, po której mogę się poruszać, mimo że nie wiem, co będzie dalej, to sugerujesz, co będzie dalej i zawsze mogę sobie po tej nitce po prostu wrócić, tak? Chcę grać dalej, ale to może pomińmy, bo robi się zbyt, zbyt drażliwie.
No i cieszę się, że doceniłeś te aspekty i ci się podoba ten pomysł. Powiedz mi, czy ty masz jakieś swoje jeszcze osobiste porady, protipy?
Tak. Rozmawiać, obserwować i przede wszystkim baczyć na to, czy aby na pewno wszyscy dobrze się bawią i nie mają problemu z tym, co jest właśnie poruszane. To tak zdroworozsądkowo. Myślę, że to jest wystarczające na początek.
To tyle, a reszta myślę, że przyjdzie z czasem i doświadczeniem. Myślę, że póki co wyczerpaliśmy temat. Dzięki wielkie za rozmowę. Myślę, że osoby, które się tego przysłuchują, mogą wyciągnąć jakieś lekcje, a może nie. Dajcie w komentarzach, co o tym sądzicie, jak wyglądają prokreacje na waszych sesjach.
Oraz inne drażliwe tematy oraz, co nas bardziej interesuje, jak sobie z tym radzicie.
Dzięki wielkie, był dzisiaj z nami Trep.
Oraz chochoł.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.